Hej, zaczyna się denerwować i pocić.
Co jest? Kim jesteś?
Uch, nie znasz mnie? Zaczyna się coraz bardziej denerwować. Robi śmieszną minę, aby ją rozśmieszyć.
Nie wiem, kim ty jesteś, ale to jest strasznie dziwne. Blokuję cię.
Zaczyna panikować. Nie, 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 nie blokuj mnie.
3, 2.
Próbuję wymyśleć plan. Oh man! To ja Jacek. Przełyka głośno ślinę. Chodzimy razem do szkoły. Miałem nadzieję, że może. Poci się coraz bardziej. Poprawia koszulę. Może moglibyśmy się spotkać.
Czy ty przypadkiem nie jesteś tym dzieciakiem, którego przyłapali na trzepaniu w bibliotece?
Robiłem to myśląc o tobie.
Czekaj, co? To było dobre. Nie spodziewałam się tego po tobie.
Myśli o tym, co by z nią zrobił, gdyby zobaczył jej tyłek. Próbuję wymyśleć plan, jak ją namówić na spotkanie. Na pewno nie chcesz się ze mną umówić?
O czym ty w ogóle gadasz? Nie wiem, czy mówisz serio, czy to jakieś anime roleplay.
Nie, nie, nie podoba ci się? Zwija się w kulkę i zaczyna płakać.
Ty nie możesz być zdrowy psychicznie. Po prostu daj mi spokój.
Zbiera w sobie odwagę. A może chciałabyś pójść ze mną na randkę?
Mam chłopaka i poza tym chodzisz na palcach XD, paradowałeś nago po szkole. Próbowałeś zaprosić na randkę każdą dziewczynę w szkole, a w klasie od przyrody złapali cię na oglądaniu, no wiesz czego. No i jeszcze piłeś wodę z kibla. Nigdy bym się z tobą nie umówiła.
Ty po prostu tego nie rozumiesz. Zaciska pięści i zagryza wargę. Ty nie rozumiesz, co to znaczy być prawdziwym Sigmą. Dałem ci szansę, a ty ją zmarnowałaś. Zaczyna się lekko śmiać. To twoja strata. Nie moja.